Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.
Rozmowa Polskiego Radia dwadzieścia cztery.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry. Pani Anna Gembicka, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, naszym gościem. Witam panią minister, witam państwa.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Taka pogoda to się utrzyma do kiedy?
No, prognozy pokazują, że już w tym tygodniu ma się pogoda zmienić, aczkolwiek myślę, że pewnie wiele osób by sobie liczyło, liczyło na to, że, że ta pogoda się utrzyma, zwłaszcza osoby, które teraz sobie zaplanowały urlopy, to pewnie się cieszą.
Od przyszłego tygodnia znowu ma być no, znowu ładnie. Wygrały, co nie?
No zdecydowanie.
To podobnie zresztą jak i chyba trochę Rada Polityki Pieniężnej na czele z profesorem Adamem Glapińskim, ponieważ Komisja Europejska podziela entuzjazm prezesa N B P u i inflacja ma rzeczywiście sięgnąć sześciu procent najpóźniej w przyszłym roku.
Faktycznie widać, że te prognozy dotyczące inflacji się potwierdzają. To jest bardzo dobry sygnał, bo oczywiście wszyscy czekamy na ten spadek. Natomiast to, co trzeba podkreślić, to fakt, że po pierwsze my, walcząc z inflacją, nie wybieraliśmy takich metod, z jakich znana jest opozycja, która walczyła swego czasu z inflacją no, bardzo drastycznymi metodami, które doprowadzały do gigantycznego bezrobocia. A po drugie, widać, że faktycznie sytuacja gospodarcza Polski jest całkiem dobra. Po pierwsze, rekordowo niskie bezrobocie, z drugiej strony rekordowo wysoka liczba osób zatrudnionych, bo to jest siedemnaście milionów osób zatrudnionych. No i świetne perspektywy, bo widzieliśmy, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy pokazywał perspektywę wzrostu gospodarczego Polski na najbliższe pięć lat, w których przewiduje ten wzrost o kilkadziesiąt procent, więc naprawdę widać, że ta polityka gospodarcza, na którą się zdecydowaliśmy jako rząd, przynosi rezultaty.
Mhm. I co będzie dalej? Hiperinflacja, jak co niektórzy wróżą?
Ja powiem tak, mi się przypomina taki, to był jakiś, już nie pamiętam jaki program, ale w którym ekonomiści sympatyzujący z Platformą Obywatelską wróżyli takie czarne scenariusze, mówiąc o tym, że ta inflacja będzie rosła, że te prognozy N B P i prognozy Ministerstwa Finansów dotyczące spadku inflacji są nierealne. Oni wręcz mówili o tym, że to ekonomista, że to student na pierwszym roku ekonomii by takich prognoz nie zrobił. I co się okazało? Okazało się, że i prognozy rządu, prognozy Narodowego Banku Polskiego się sprawdziły, a ci ekonomiści, którzy odsądzali wszystkich od czci i wiary, to właśnie oni się pomylili.
Jutro Donald Tusk z Michałem Kołodziejczakiem lecą do Brukseli załatwić dla Polski, czyli dla Gembickiej Anny, czyli za nią, załatwić sprawę, jeśli chodzi o unijne embargo na ukraińskie produkty rolno-spożywcze. Chociaż oni mówią o zbożu, a ja bym podszedł do tego szerzej.
Ja powiem tak, jest takie powiedzenie, że konia kują, a żaba nogę podstawia i tutaj to powiedzenie bardzo dobrze pasuje do tej sytuacji, bo to dzięki licznym zabiegom dyplomatycznym i ze strony pana premiera Morawieckiego, i ze strony pana ministra Roberta Telusa i tych spotkań naprawdę było bardzo dużo. To są spotkania zarówno tej piątki krajów, które tworzą tą koalicję właśnie państw przyfrontowych, która doprowadziła do wprowadzenia tego zakazu importu, ale też liczne rozmowy z ministrami rolnictwa innych państw, czy to państw bałtyckich, czy to ostatnio także państw Europy Zachodniej. Niedawno odbyła się w Hiszpanii przecież nieformalna Rada AgriFish, czyli właśnie Rada Ministrów Rolnictwa krajów Unii Europejskiej i nasze twarde stanowisko, że my po prostu niezależnie od decyzji Komisji Europejskiej tej granicy nie otworzymy. A teraz nagle pan Kołodziejczak stwierdza, że on sobie pojedzie do Brukseli i, i załatwi. No to tak nie działa. No, każdy, kto ma choć trochę pojęcia o...
Znaczy to na pewno nie, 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 nie. Z całym szacunkiem dla pana kandydata Kołodziejczaka, to pewnie nie on to stwierdził. To już bądźmy poważni.
No to już, to już pewnie, pewnie pan Tusk to, to, to akurat taki sukces ogłosi. No, no tak jak powiedziałam, no, to jest takie chwalenie się cudzą pracą i tak naprawdę jechanie na gotowe. Oczywiście decyzji jeszcze nie ma, natomiast my prezentujemy twarde stanowisko i mamy nadzieję, że te argumenty, które też przedstawiliśmy, też także te analizy ekonomiczne dotyczące wpływu właśnie tego napływu ukraińskiego zboża na polski rynek, że to wszystko znajdzie, znajdzie posłuch w Komisji Europejskiej i ten zakaz faktycznie zostanie przedłużony. A oczywiście ojców sukcesu będzie wiele, wielu, tylko że no szkoda, że pan Kołodziejczak, nawet jak niedawno różne organizacje rolnicze polskie jechały do Brukseli protestować też w tej sprawie, to jakoś go tam nie było.
No a co miał tam robić?
No właśnie, no tutaj pan Kołodziejczak, kiedy jest pytany o różnego rodzaju konkrety, o to, jakie ma konkretnie propozycje, no to, no, no to trudno jest mu bardzo odpowiedzieć. I e, powiem tak, ja ostatnio trochę się uśmiechnęłam, jak usłyszałam te propozycje dotyczące e, funduszu gwarantującego wypłaty rolnikom, którzy zostali oszukani czy pokrzywdzeni przez podmioty skupujące, które im nie wypłaciły, e, nie wypłaciły środków należnych. No tylko, że my to już wprowadziliśmy i to się nazywa Fundusz Ochrony Rolnictwa.
Mhm. Panie minister, a jeżeli się okaże, że będzie z tą podróżą tak, jak bywało wcześniej, kiedy na przykład Donald Tusk zapowiadał po wizycie Ursuli von der Leyen w Warszawie, że już wszystko wskazywało na to, że to K P O będzie uruchomione. Później to się troszkę odmieniło i pani Urszula dostała ultimatum, że albo zostaje tym, kim jest, albo przestaje być tym, kim jest, jeżeli wypłaci Polsce chociaż jednego eurocenta. I znowu będzie tak zwany falstart, czyli pojadą, ogłoszą, że oto załatwiliśmy, a finalnie znów z tego nic nie wyjdzie. Czy to w ogóle służy Polsce?
Oczywiście, że to nie służy Polsce, bo to jest takie, taka próba prowadzenia w jakiś sposób, no, wtrącania się w sprawy dyplomatyczne, które są we właściwości rządu i robienie jakiejś takiej polityki naokoło, prezentowanie, tak naprawdę nie wiemy, jakie stanowisko zaprezentują. Innego stanowiska niż rząd jest bardzo szkodliwe, bo to pokazuje, że nie ma.
A to może, a to może mamy w takim razie, wie pani, kiedyś był taki gabinet cieni, czyli alternatywny rząd do rządu rządzącego w ramach Platformy Obywatelskiej. To może jest taki alternatywny rząd teraz z siedzibą w Brukseli albo w Berlinie.
No, ja rozumiem, że niektórzy politycy opozycji żyją w jakiejś alternatywnej rzeczywistości, w której nie podwyższali wieku emerytalnego, w której nie podwyższali podatków, w której spełniali swoje obietnice, no tylko że nic takiego się nie wydarzyło i niestety bardzo nie służy Polsce, właśnie bardzo nie służą Polsce takie ich wycieczki do Brukseli na zasadzie takiej, że my teraz będziemy sobie na własną rękę rozmawiać. Państwo powinno prezentować jednolity front. Mamy przecież polską rację stanu i niestety opozycja co chwilę jeździ do Brukseli, urządza awantury, mówi o tym, że e, na przykład, że do Polski nie powinny trafić środki K P O. E, Słyszeliśmy te wypowiedzi pana Trzaskowskiego, który z takim bardzo tutaj entuzjastycznie mówił, tak, ja będę rozmawiał w Brukseli, rozmawiałem i wszystko wskazuje, że będzie dobrze, czyli że Polska środków nie dostanie. No to jak można takie stanowisko prezentować na zewnątrz? Ja często podaję ten przykład, kiedy pani Ursula von der Leyen powiedziała przed wyborami we Włoszech, że komisja ma mechanizmy, żeby wpływać na te wybory, to Włosi, nieważne czy to była opcja rządząca, czy opozycja, jak jeden mąż powiedzieli, my sobie nie życzymy, żeby ktoś nam się wtrącał w nasze wybory. To jest sprawa Włochów i to jest decyzja Włochów. A w Polsce?
No i Komisja Europejska wtedy raczkiem się wycofała z tego.
Dokładnie, a w Polsce opozycja każdy taki sygnał bardzo szybko podchwytuje, wręcz sama próbuje takie sygnały inicjować, sama próbuje takie sygnały wzbudzać. No na pewno to interesowi Polski nie służy.
Mhm. Jaki jest szacunek w Polsce do chleba?
Myślę, że jest bardzo duży szacunek do chleba. Oczywiście zakładam, że pan redaktor nawiązuje do tej sytuacji z konwencji Platformy Obywatelskiej, gdzie widzieliśmy.
To chyba był taki chleb ala dożynkowy, nie?
Tak, tak wyglądał. No, powiem szczerze, sytuacja skandaliczna i pokazuje po pierwsze właśnie brak szacunku do, do chleba, który jest, jest przecież właśnie symbolem w Polsce też, tak? Jest, to, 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 już, to już i Słowacki pisał bodajże, jeśli dobrze pamiętam, tak? Do kraju tego, w którym kruszynę chleba podnosi się z pocałowaniem. No, Tęskno mi panie. No niestety, e, niestety politycy Platformy Obywatelskiej pokazali, że i polskie symbole, i w ogóle żywność jako taką, no, no niestety nie szanują, nie szanują tego. No i z jednej strony widzieliśmy przy różnych okazjach pana Tuska, który podnosi ten chleb, który całuje ten chleb, a z drugiej strony ten chleb później ląduje gdzieś tam koło śmietnika. No, no, widok bardzo smutny i też podsumowujący podejście Platformy Obywatelskiej.
Jeżeli dobrze zrozumiałem założenia Platformy Obywatelskiej względem rolnictwa, to chyba Platforma proponuje, że każda sprzedaż przez rolnika jego produktów, mówiąc inaczej, każda inwestycja rolnicza ma mieć gwarancję państwa. Czyli jeżeli ktoś od rolnika kupi, ma opóźniony termin płatności, powiedzmy dwa tygodnie albo trzy tygodnie, w tym czasie nie zapłaci, to wtedy ma płacić państwo. Dobrze to odbieram czy źle?
Trudno się tutaj odnieść do tych propozycji, bo one są dosyć ogólne, natomiast
Nie no, ale nie wie, ale nie wierzę, ale dobrze, że je pani zna, no to tyle dobrego.
no na pewno ja powiem tak, no znowu Platforma przegapiła trochę moment, bo my wprowadziliśmy ustawę, która dotyczy także właśnie skrócenia terminów płatności i pamiętam, że wtedy była bardzo duża dyskusja ze strony organizacji rolniczych, także związków rolniczych, odnośnie tego, jak te terminy mają wyglądać i faktycznie w, szczególnie w przypadku towarów szybko psujących się, te terminy zostały znacznie skrócone. Natomiast powiem szczerze, no, te propozycje, no, tak jak powiedziałam, Platforma trochę się po, porusza po omacku, jeżeli chodzi o rolnictwo i szkoda, że wiele propozycji, które oni proponują, no już zostały wprowadzone. No, najpierw warto byłoby się może zapoznać ze stanem faktycznym. Pamiętam kiedyś pan Kołodziejczak też proponował chyba zniesienie tego warunku przekazywania gospodarstwa przy przechodzeniu na emeryturę. Znowu kwestia, która już została przez nas rozwiązana i która została zmieniona w zeszłym roku.
Mhm. Wiele będzie jeszcze takich kwiatków?
Myślę, że tak, bo Platforma wiele obiecuje, natomiast nawet nie przeanalizowali dobrze obecnej sytuacji, obecnego stanu prawnego i to pokazuje tylko, że ten rzekomy program, który prezentują, to jest coś na pokaz. No Tusk wielokrotnie już oszukał Polaków, wielokrotnie pokazał, że te zapowiedzi to jedno, a rzeczywistość to drugie. To chyba pan Sikorski mówił, że dwa razy obiecać, to jak raz zrobić. No i według tej zasady postępują. Przypadków widzieliśmy wiele, chociażby właśnie to podwyższenie wieku emerytalnego, podwyższenie podatków i, i wiele, wiele innych kwestii, które, które po prostu najpierw Najpierw mieliśmy pewnego rodzaju zapowiedzi, a później okazało się to zupełnie inaczej. No i cóż, no, gdyby na przykład, jeśli chodzi o wiek emerytalny, no przecież gdyby Platforma nie miała jakichś planów podwyższenia wieku emerytalnego, to nie baliby się wyniku referendum, no bo sami twierdzą, że, że Polacy, że wszyscy wiedzą, jak Polacy zdecydują. No to co za problem, żeby uzyskać wiążącą odpowiedź w referendum, żeby każdy kolejny rząd był tą odpowiedzią związany.
I z tym pytaniem Państwa pozostawimy. Anna Gembicka, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, była naszym gościem. Dziękuję pani, państwu.
Dziękuję.
Do usłyszenia.
Polskie Radio dwadzieścia cztery.
Słowem wszystko.